Hołblane twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Disgaea pięć Alliance of Vengeance. <clears throat> Pierwsze co to posłucham na temat Serafina, ma nam ciekawego do powiedzenia. Razem z Rockenem i Christo. E, czego on chce dotykać? O, aha. Seksualne? A telefon komórkowy? Do kogo chcesz go reportować? Mhm. <laughs> Tak, Christo, daj mu podotykać swój telefon komórkowy. Aha. E, nie. Znaczy ja bym tak zrobił, ale nie. Po prostu nie. Ale te historyjki z czasem są naprawdę zabawne i śmieszne. Mhm. Nie, to nie ona. Aha, wy jedyni. Why? A zaraz, twój prynis robi plip, a czemu nie dude? Mhm. A, nie ma powodu. Aha, jak mówisz plip, to jest więcej tych. Jesteś bardziej e, słodki i swoje królicze uczucia pokazujesz. Trzeci, dziesiąty, trzydziesty. W ten sposób mogę zachować swoją pozycję jako maskotka. Okej. Okej. <laughs> Okay. Usa jest naprawdę demonem w tym aspekcie. Tak, potwierdzam. Aha. <laughs> Też nie wiem, w co wierzyć. Dobra, chodźmy do walki. Żeby było śmieszniej, mamy nowe postaci wyekspione na pięćdziesiąty poziom.
Where would you like to go, dude?
Ogólnie sporo postaci dokoksałem na pięćdziesiąty piąty poziom, żeby w miarę się łączyły z tym, co teraz mamy. Plus mamy zupełnie dwie nowe postaci wyekspione z bardzo niskiego poziomu, bo dwudziestego któregoś. A zaraz się dowiecie, kto to.
My, my, I'm surprised a musclehead could have emotional sensitivities.
On nie jest wrażliwy, proszę cię.
Would you say something that'll only pour more fuel on the fire?
A Usalia co tam robi?
Because I'm a demon, as well as a temptress.
Mhm.
<laughs> Usalia is cheering you on, Clip.
Aha, ona żarła kary.
And the only direction to go is up. Let's change your mindset.
E, ona żarła kary, rozumiem.
That's right, old man Magnus.
Ona już nie jest, Kilia już nie jest jedyną postacią, która...
Feeling down doesn't suit you.
Który w sumie cały czas tylko żre.
I'm heading out now, Red Magnus.
O?
While you're stuck here, staring at the ground, Void Dark is absorbing Scorching Flame's energy.
Co ty robisz? Kilia ma rację.
Whether you're coming with me or not, I'm gonna free this netherworld from his clutches.
Więc do roboty, ludzie, nie ma na co czekać. A ty, Magnus?
If Bro's leading the way, that means you have to follow him, right? Old man, I know you understand, no matter how insensitive you are.
Mm. Zaraz no... Aha. Wszyscy idą i Magnus został sam.
Red Magnus knows what you're doing, you meddlesome jabronis!
Ja chromole. Aha. Żółte impy chcę. Żółte impy i zieloni ci. Są wrestlerzy i to są, jak, jak by się nazywa ta klasa? Lady Samurai. A impy tylko sprawdzę, które mają po rangę? Drugą. Znaczy trzecią w sumie. Dobra, a postaciami, które do nas doszły, są tam taram, ta tam, Kilia oraz Raspberry. Przy okazji Deska, Zeroken, Emizel, Izuna, Rosalin i Drumdown oraz Fenrich. No sobie Sapphire też. Dobili do pięćdziesiątego piątego. Innych troszeczkę dokoksałem po prostu, żeby byli. Więc jest.
Let's end this quick!
Kilia przy okazji ma lepszą broń teraz. A niestety jego... Mm, właśnie ma mało takich skilli jakby do walki. I czy ja wyleczyłem postaci? Wyleczyłem. Udajemy, że nikt nie widział, że piłem.
Let's end this quick!
O, no myślałem, że jednak troszeczkę ich tam pokoksamy. Znaczy koksamy, poobijemy. Raspberry, pokaż, co potrafisz. No, w miarę poszło. Nie zabiła ani jednego oczywiście. E, Desko nie. Mm, Zeroken nie. Emis... Drumdown się uczył nowego skilla, z tego co pamiętam.
A, aha. Używając go zranię tą. Tak czy siak zranię Raspberry. To nie. To pójdziemy... Nie Drumdown, Boże. Fenrir.
Here I come!
O.
Jump!
To będzie dobry patent. Eee, Phantom Blow.
You're too...
Dobra, jedno w końcu zdechło. Ileż można bić dwa impy? To jest dla mnie niepojęte. Nie, z tej strony. O. Mm. Tram. Rusz się tu. A ty Artin Valvatorez.
Sardine!
Do przodu.
Sardine power!
I to ja rozumiem. A przy okazji weźmy sobie Lonę, Sicily i brakuje nam już dosłownie tylko jednej postaci, czyli Prier. W ten sposób mamy całą drużynę zrobioną. Uuu, ładnie. Oni będą nam ich rzucać tutaj? To w sumie nawet lepiej trochę. Ale nam zrobili mały pogrom. Jak oni ich tu wszystkich leją. A nie, to już chyba sięgniesz. Będzie. Teraz tak, kto ma mało życia? Tak, dobrą sprawę mało życia ma tylko i wyłącznie a, ten. Mają Fenrir i Valvatorez, więc Giga Heals, dalej nie przeniosłem skilla. Nie wiem, kiedy to zrobię. Giga Heal na Valviego. Teraz tak, Valvi. Tucz dziada. Dobra, dziad zdechł. Fenrir. Ty tucz tego dziada. Helia. Zabij. Prier, ty idź na tą panią w sumie. Nie, a co ty masz? A nie, to po pokonaniu przeciwnika. To dopiero w następnej turze może.
Oj. Czy ktoś robi jeszcze kontrę? Dobra. Oboje robią. No to ten wygląd mieliśmy już praktycznie jak w banku. Hmm. Chodź Flonę do przodu już. Jestem za tym, żeby ci zostali z tyłu. Czy ty jesteś w stanie rozwalić skarb? Jesteś. Dobra. O, laska umarła. Bardzo ładnie. pięćdziesiąty siódmy poziom u Pram. Bardzo mnie to cieszy, nie powiem. Czemu ta gra tak trochę przycina jakby? Może przez to, że mam za dużo postaci na raz, że wszystkie jeszcze mają e, tego. Jak to się właśnie nazywa? Revenge'a. Może jak usunę te Revenge'e,
Sardines!
to bardziej nam się to opłaci. Rzuć. Gdzie ty Walwatorze najdalej możesz rzucić? Tutaj. Styknie. Nie zabił? Ojoj. Dobra, walić to. Walwi zabitego. Ty, Flonę, weź go wylecz.
That's all?
Dobra, starczy. Teraz ten zielony jeszcze zabi- Ja mówię, że mam nadzieję, że zabije tamtego pana. Bardzo mnie cieszy, że to zrobił.
All's for my lord.
Teraz, teraz. A nie, w sumie. Kurde, Bloodstream tak nie działa X. Ojej, oj. Chociaż jakbym się cofnął o jedno, tylko Flonę musi się przesunąć do przodu. Dobra, mamy dodatkową armię z trzech postaci. Naprawdę ich można byłoby już puścić i oni sami się zajmą resztą. Przynajmniej powinni.
Tyle pudeł. No, pudeł, Boże, tyle razy spudłowali, że masakra. Giga Heal. No tego pana. Na razie zobaczmy, jak oni pójdą dalej. Co się będzie działo. Tysiąc H P mu zabrali. Uuu. O, przeżył. Nie wiem, jak on to przeżył, ale jakimś cudem przeżył. Giga Heal nie sięgnie do tamtych, ale Mega Heal już tak. Teraz tak, czy chcę tego, czy tego? Tego. A, przecież poszli do przodu. A nie da, ten został. <laughs> To jest ciekawe w sumie tak oglądać, nic nie robię, oni sami się tuką. Giga Heal sięgnie? Sięgnie już tego. Show me, jak wam idzie. On ma jakąś manię tego jojo trika.
Damn you! Damn you!
A wrestlerzy w ogóle nie chcą się bić. To jest trochę dziwne. Znaczy to nie tak, że narzekam, ale no... A nie, do impa nie sięgnie, ale Mega Heal go, też go nie sięgnie. O kurde. A, a zwykły heal tym bardziej go nie sięgnie. Chociaż... Sięgnął, dobra. Trzeba było pokombinować, ale sięgnął koniec końców. No to jest po prostu genialne. Tak to ja mogę grać. A, bo on... Teraz dopiero zobaczyłem, jak ten skill wygląda, co on robi. Ty, a ty gdzie mi na flonę? O. Ojoj. Valvatorez. Fenrich, mój drogi. Podnieś Valvatoreza i nim rzuć. Byle dalej. Specjal. A... Impaler Prince. To powinno go załatwić. No. No to w zasadzie mapa wygrana. Ojcz. No dobra, ten przyjdzie. Jeszcze jak poobrywa odpowiednio.
Sardines!
O, właśnie. Vacuum Slice X. To już obejrzyjmy tego skilla, jak wygląda. Ach.
Damn you! Not bad!
Poszło. I Endurance Shard. Będzie komu dać. dwa i pół tysiąca expa. I pięć tysięcy.
Here you are vitamins and minerals.
Nie jest źle. Kilia i Valvatorez wyższy level. Nie. Tylko Kilia. Ale Valvatorez był bardzo bliski.
What's wrong?
Ever since you talked to Red Magnus, he's been thinking.
Mhm.
Who exactly are you angry at?
Nad czym myślisz?
Your underlings for betraying you?
I know I'm dumb, but I took a lot of time and thought about why I'm so angry.
Mhm.
I super thought about it till smoke started coming out of my ears, but I still couldn't figure it out.
Nie, nie dym ci się z uszu. Nie ma z czego.
I can only figure that this anger is coming from the fact that those guys betrayed me.
Proces myślenia u ciebie nie zachodzi.
Is that really the reason?
What do you mean?
Nie, to nie jest powód.
In the Netherworld, betrayal and overthrowings are commonplace. That stuff has always happened.
Well, yeah. I've been betrayed a whole bunch of times, and every time I've punished them for it.
Mhm.
So what's got you this time? Haven't you punished your former underlings so many times before? Red Magnus, like me, you're missing heart.
Coś tu jest na rzeczy.
Heart?
Brakuje mu serca.
You're very similar to the old me.
Nieprawda, w końcu coś mu pompuje tutaj.
The old bro was just like Red Magnus?
What are you talking about?
O, czyli że był głupi i tylko się nawalał?
What are you talking about, Red? I can't believe any ridiculous story that claims Sir Killia and this musclehead were ever similar.
Believe it or not, it's up to you.
Właśnie. Kilia, nie mogłeś być jak Magnus. Magnus ma większe mięśnie niż ty.
Killia, could you help me a little?
What are you trying to do?
Huh?
E?
I don't feel a single bit of magical power coming from you. I don't want someone like that using me. The weak obey the strong. That's how the Netherworlds work.
Mhm.
If you can't understand that, then do you want me to give you a demonstration?
What?
It's true. I hardly have any powers.
Aha.
Compared to my father and brother, I don't have any skills.
Zaraz Lizę, ty serio nie masz mocy?
Killia, who is going to make the dinner you're going to eat tonight? Who washes the clothes you wear? Who cleans the house you live in every day?
Um,
What?
sprzątaczka?
Aren't we family? Family helps and supports one another to live out their lives. We cover each other in the areas that the other lacks so that we can enjoy our lives and we deepen our bonds.
Mhm.
How foolish.
Chyba nie tak.
It's only common sense that weak serve the strong. It isn't a bond, it's subordination.
Subordynat. Nie, Kilia, nie.
You're wrong, Killia. I don't serve you because I'm weak. It's not even serving at all.
Mhm.
We help each other of our own free will.
Thinking of others and the love of helping them creates a bond.
Love?
Tak, tak.
You're a demon. Are you serious? That's just nonsense propagated by the weak.
Nieprawda.
Power is everything.
Znaczy, tu może trochę się z tą Kilia zgodzę, ale bez przesady.
Might If you don't take it, someone else will. Betray or be betrayed.
That line of thinking is very sad. You must have been through a lot.
Ale niestety prawdziwa, moja droga. W realnym życiu też tak jest.
Hey, what are you...
To go jeszcze łapię za rękę.
My hands warm? Killia, your hands are warm.
Wiesz, dlaczego twoja ręka jest ciepła? Bo wsadziłem ją przed chwilą do rzą- wrzątku.
Because you're alive, your hands are warm. It's the same with a cold heart, a loveless heart.
To, że jesteśmy żywi, też jest jakimś wyjściem.
That's equivalent to death.
You're just playing word games.
<sighs>
If I landed a punch on you right now, you would definitely die. Would all that garbage about love and heart protect you from that?
O. To czemu tego nie zrobisz, mój drogi?
Killia.
Red Magnus, I still haven't found the answer to the problem I've been carrying around with me, so I can't tell you what to do.
Mhm.
But I want to help as many people who are suffering because of Void Dark as I can.
O, Jesus.
This isn't coming from the side of me that wants revenge.
Smutna historia, prawie się wzruszyłem.
I don't have an answer yet. I could be wrong, but I want to listen to what my heart desires. What will you do? Red Magnus, face your heart.
Zmierz się ze swoim sercem. A Magnus tylko pcz.
I... I...
To by było genialne.
What, what are you doing, Sarah?
Próbuję cię ogarnąć?
I figured you'd take the honor of getting rid of the one person you couldn't forgive because your indecisiveness was annoying me.
What?
Hmm.
If you're trying to get rid of the person I can't forgive, why'd you shoot me?
Who is the person that you can't forgive?
Nie wiem.
Place your hand over your heart and think, musclehead.
W sumie ma rację.
Huh. I see. So that's what you mean. Thanks. Now I finally know what was bothering me.
No, to wyjaśnij nam dokładnie.
I never imagined a monkey brain musclehead would ever show any gratitude.
Sorry for all the trouble, guys. Let's go finish this.
Dokładnie. Let's finish this.
It's time to put an end to those guys.
Mam nadzieję.
And to my weak heart.
Boję się tego. Ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Za to ja już wam bardzo serdecznie podziękuję.
Let's fix you up.
Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. Następnego odcinka, mam nadzieję, jeszcze bardziej podkoksam nasze postaci, które mamy, bo to się bardzo przyda.
A zwłaszcza, że o, jest sporo do ekspienia, jak widać. Najgorzej będzie z tymi tu, od pierwszego. Ale na to ja już mam patent, jak szybko je levelować. Tak więc cóż, na razie niech moc wielkiego Red Magnusa zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.